Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Coolphone, witam was w kolejnym odcinku Layers of Fear, czyli strachu. Grze horror. Ciekawy horror. Idziemy sprawdzić, coś tak kuźwa drze. Chyba że to syrena wyje tego pożaru. O! Nie no, start odcinka rewelacyjny. Ja pierniczę. Mam tylko nadzieję, że mm, całość gry jest głośność tak dopasowana, że i wy macie możliwość trochę przestraszyć tych dźwięków z gry, a nie moich krzyków. I nie polecam tego oglądać w nocy. Ale to polecam na słuchawkach. No nie, najlepiej w nocy i na słuchawkach. No chyba że się strachliwi jesteście, to nie oglądajcie tego. To naprawdę nie, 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 absolutnie. Ja jestem osobą mało strachliwą, ale to mnie potrafi przestraszyć. Czekaj, czy ja tu już byłem? Nie, tu nie byłem. Co tu mamy? Poniższa lista jest kompilacją najczęściej występujących objawów schizofrenii. Hmm. Co prawda choroba ta jest zwykle zdiagnozowana u pacjentów między piętnastym a dwudziestym piątym rokiem życia. Znane są jednak przypadki występowania tego zaburzenia u starszych osób. Należy jednak pamiętać, że wymienione symptomy nie występują jedynie w przypadku schizofrenii i powinny być traktowane jedynie jako wskazówki dotyczące tego konkretnego schorzenia. Aby uzyskać prawidłową diagnozę, należy skontaktować się z wykwalifikowanym specjalistą. Należy skonsultować się z lekarzem lub farmaceutą, lub ktoś lek niewłaściwie stosowany, <laughs> czy coś, nie? Pusty wyraz twarzy, mimowolne ruchy, bezsenność, nienaturalne gesty, niemożność odczuwania radości z jakichkolwiek zajęć, depersonalizacja. Co to w ogóle znaczy? No, <laughs> dobre pytanie. Dziwne, niezdarne ruchy, podatność na gniew i agresję, brak motywacji, myśli samobójcze. Czyli tak by taką, taką checklistę sobie zrobił. Czy te wszędobylskie szczury? Jak oni tu dbają o ten dom? Tu niby się światło świeci, świece się palą, takie widać świeże. A tu szczury latają, nie?
Czy ja tutaj mogę? Mogę. No za chwilę. To, to jest jakaś szafa, to ją obczaimy. W szafie nie ma nic. Bo tutaj też coś było. No tylko, że tu wejść nie mogę. Zdecyduj się wreszcie. No a co? To jest w ogóle jakiś gabinet. Okej. Na co się mam zdecydować? Wchodzę, no. Zdecydowałem się, wchodzę tu. <laughs> Znowuż ten jeleń. Czy myśmy tu już byli? Bo tak szczerze mówiąc, po tym domu krążę troszkę. Ale te pomieszczenia, mimo że te same, to są inne. O, a sobie wymienicie na plastiki, bo wam wieje. Coś tu mamy nowego? Nic. Tu coś ciekawego? Też nic. Ten kuśtyka z tą protezą znowu. Co tu się odpierdzieliło? Nie mamy kodu do tego sejfu. Ja coś czuję, że on się zaraz w jakiś spektakularny sposób ten kod do sejfu nam otworzy. To, to, to jest więcej niż pewne. Może na jakimś obrazie?
Dlaczego to w ogóle wszystko... Co tu, co tu tak pieprzło, że to się wszystko tu rozsypało? Halo? Co tu się stanęło się? Musiał ten safe otworzyć. Jakiś szyfr gdzieś? Coś? No dobra, ja tu pójdę. Przyjdę potem i tutaj gdzieś jakieś przejście miałem. Może, może tam się będzie jakieś, jakieś info. Tam są złe rzeczy. No nie, no bo tutaj nie widzę nigdzie gdzieśkolwiek, czegokolwiek. Co byłoby mi w stanie ten kod do sejfu podać? Co to w ogóle za obrazy, gościu? Ty, ty, ty masz zrytą psychę totalnie. Dobra, idę szukać gdzieś jakiegoś kodu, jakiegośkolwiek, gdzieśkolwiek kodu. Że tu coś będzie. Mhm. Ej, to był dopiero szczur! Nic? Żadnych pomocy do sejfu? Ciekawe, czy ja w ogóle do tego sejfu tam jeszcze wrócę. Czy go wtedy musiałem otworzyć i, i nie wiedziałem jak. Co oni z tymi globusami mają w ogóle? Można tylko cofnąć.
Dlaczego te napisy są w drugą stronę, ten pokój jest jakiś zjarany? Czy ja właśnie wszedłem w lustro? Czy tu mogę wejść z powrotem? Już nie mogę. What? Czy ten pies spłonął w pożarze? Hm? Dobry piesek.
Honey, remember how you said it would be nice to have a cat so the baby could have someone to play with? Well, I just bought us a dog. <laughs> Oh.
Mhm, chciałem kotka, on kupił psa. Nie, no genialnie po prostu. To jest jakaś obroża w ogóle. Tą obrożę widziałem na samym początku rozgrywki. Przypadkiem ją znalazłem. Nie widzieliście tego, bo to było, jak próbowałem dojść do tego etapu z otwieraniem pierwszych drzwi, a nie schodząc do piwnicy, tak to zrobiłem. Ten obraz w ogóle płonie w tym momencie, iskry z niego lecą jeszcze. What?
O, wózek inwalidzki. Wtedy już takie mieli? Czy myślę, że ta świeczka, świeczka właśnie zgasła? Także tego chcesz? W sensie co, jeżdżenie na wózku? Jakiś wspaniały artysta. Obrazy wyśmiane w galeriach sztuki. To, czego byliśmy dzisiaj świadkami, choć bezwartościowe z punktu widzenia sztuki, może być bezcennym materiałem badawczym dla psychologów. Takie oto ostre słowa padły z ust samego Johna Huxa. Znany krytyk był jednym z pierwszych wielbicieli prac, którego pochlebnie, pochlebne recenzje pomogły wynieść artystę na wyżyny. Kiedy zapytaliśmy, czy tak brutalna krytyka jest słuszna, szczególnie w świetle ostatnich tragicznych wydarzeń, Hux odpowiedział: zadaniem krytyka jest wypowiadanie się na temat sztuki, nie ocenia samego artysty. Twórca ten przeszedł ostatnimi czasy bardzo wiele i oczywistym jest, że odcisnęło to na nim piętno. Jeśli jednak będziemy milczeć i udawać, że jego obecne obrazy reprezentują zadowalający poziom, wyświadczymy mu niedźwiedzią przysługę. Pozostali krytycy byli tylko odrobinę bardziej wyrozumiali, jak choćby... Mhm. Czyli się ludziom przestały podobać nasze obrazy, tak? No, trochę się zaczęły zwyrolskie robić, to fakt. No. Eee... Ten wózek stał tu? Co on robi tu? Znowuż pełno drzwi. Ja nie lubię takich, jak jest pełno drzwi. Na szczęście pozamykane. Dobrze. Bardzo dobrze. Ten safe mnie dalej tam męczy. Czego przypadkiem nie powinienem jakoś tworzyć? Ale może później. Ten obraz. I co? To jest tylko ten obraz? Klikiem schizowy jest, nie? Eee... To był korytarz.
O! Co tu się z tym wózkiem stało? A tutaj mogę wejść? Czekaj, co? Okej, wszędzie to samo, spoko. Coś się kuźwa dzieje. Dzień dobry panu. Okej, fajnie, te drzwi nam się otwarły, świetnie. O ty! Tam coś mryga, tam coś tu musimy wziąć. To też zaświeć. Coś tu mamy, jakiś kluczyk.
Nie ma mnie tu, mnie tu nie ma. Nie ma mnie tu! Coś się ze ścianami działo, widzieliście? Boże. Coś sobie poszło. Jakie pismo, patrzcie tutaj, nie? Dziś rano znalazłem jego kolekcję pustych butelek. Zareagowałam emocjonalnie. Wiem, że dla niego to także jest trudne, ale do cholery nie można się tak zachowywać. Z małym dzieckiem w domu to po prostu nieodpowiedzialne. To by jakaś strona z dziennika tej pani. I to jest chyba tej pani gabinet, coś mi się zdaje. To coś poszło tam, więc ja idę tu, tu go nie będzie. Znowuż ten mokry korytarz. Hmm, reklama kosmetyków. Wyzwól swoje wewnętrzne piękno z mocą nowego Glamour Fusion Max. Na dobre pożegnaj się z bliznami po trądziku, powiększonymi porami czy krępującymi dolegliwościami skóry. Nowy korektor Glamour Fusion Max zapewni twojej skórze zdrowy wygląd oraz uczucie gładkości. Nie myśl o tym jak o chowaniu skaz, traktuj to jak wyzwalanie swojego wewnętrznego piękna. <laughs> Tak, genialna reklama.
Honey, what in the world are you doing? What did the doctor say about straining yourself? Leave that thing alone. It's not going anywhere.
W sensie, co ma skrzypce zostawić? To ci są skrzypce winne, człowieku. Chciała pograć, to niech se gra, no się przecież nie, tym cię nie męczy człowiek, no. O co ci chodzi? A, bo tu płyty nie ma. A szybkość tego jeszcze mogę ustawić. Ups. Nie, stop. Potrzebuję płytę. Ktoś gdzieś widział płytę? Hmm, niezła proteza. Porywacze protest. <laughs> Protest znaczy się. Nie mogę sobie pozwolić na nową. Dlaczego tę cholerną nogę? No nie, opory ukradli mu ten. Ukradli mu... O, mamy płytę. Ukradli mu y, protezę, no nie? Ładne jaja. Co tu jeszcze mogę zrobić? Co tu się przełącza? Dobra, nakręćmy to.
I stepped right on her toes, and when
Ty...
Stumbling all around, stumbling all around, stumbling all around, so funny. Stumbling here and there, stumbling everywhere, and I must declare, I stepped right on her toes, and when she bumped my nose, I fell, and when I
What the hell?
I needed a jar and a plastic tubing. I siphoned gas before. I knew how it was done. I stuck the tube in a vein and sucked on it until blood filled my mouth. Then put the tube in the jar and it just kept coming. The taste of copper haunted me the entire night. Why didn't I think of a syringe?
Co za debil sobie wysysa krew. Oh my god. Okej, i z tym niezwykle przemiłym akcentem ja wam dziękuję serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym, że jeszcze nie umarliście ze strachu. Dzięki, do zobaczenia, pa pa.